Strach to najcichszy z doradców, ale najgłośniejszy w naszych myślach. Mówi ci, żebyś nie próbował, żebyś poczekał, żebyś został tam, gdzie jest bezpiecznie. Ale prawda jest taka, że każda wielka historia zaczęła się właśnie wtedy, gdy ktoś powiedział: mimo wszystko zrobię to. Bo decyzje oparte o strach, decyzje oparte na strachu nigdy nie będą prowadzić do spełnienia. One prowadzą prosto do żalu. Nie pozwól, by strach decydował o Twoich wyborach. Pozwól, by decydowała odwaga, spokój, Twoja wewnętrzna prawda. Podejmij decyzję, która prowadzi Cię bliżej Ciebie. Bo to nie strach pisze Twoją historię. Ty ją piszesz. Nie jutro, nie kiedyś. Od dziś.